Witamy Państwa z jednego z najpiękniejszych obiektów na świecie, Stade Velodrome. Mamy nadzieję, że poziom meczu dorówna urodą marsylskiemu stadionowi. Mówi Tomasz Smokowski, a ten mecz skomentuje wraz ze mną Jacek Laskowski. Wszyscy kibice europejskiej piłki w najlepszym wydaniu od dawna liczyli dni do dzisiejszego spotkania. Oto startuje najlepsza liga świata. Oto startuje UEFA Champions League. Zaczynamy emocje w fazie grupowej. Oliympique Marsylia zmierzy się z Tottenhamem.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali. Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
Popatrzmy, kto dzisiaj występuje w barwach Marsylii. Zdecydowali się zagrać odważniej i stawiają na formację 1-3-4-3.
Współczesny futbol polega na płynnym przechodzeniu z obrony do ataku i odwrotnie, a takie ustawienie świetnie się do takiego stylu gry nadaje, choć wymaga niespożytych sił od zawodników. W każdym razie w teorii gwarantuje im to przewagę nad rywalem w każdej części boiska, choć wszystko oczywiście zależy od wykonania.
Le numéro 7, Jonathan Clauss. Le numéro 21, Valentin Rongier. Le numéro 27, Jordan Veretout. Le numéro 6,
Tak prezentuje się wyjściowa jedenastka Tottenhamu. Hugo Lloris stanie między słupkami. W obronie Romero wystąpi obok Diera. W pierwszej linii zaprezentuje nam się dzisiaj Harry Kane. Tu i teraz właśnie rozpoczęli batalię w tegorocznych rozgrywkach UEFA Champions League. Jonathan Clauss. I teraz gracze Oliympique Marsylia ruszają z akcją ofensywną. Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie. Znakomite zagranie na dobieg. Spalony, choć trzeba przyznać, że niewielki. Równie dobrze mogło to się udać.
Jednak chorągiewka podniesiona jak najbardziej słusznie, tu się absolutnie zgadzam.
Vertu. Harit. Alexis Sanchez jest teraz groźnie. Piłka trafia w poprzeczkę, zabrakło może centymetra. Vertu. Dobrze zablokowany strzał.
Obił teraz bramkę, ale za to punktów nie dają. Nadal mamy remis, choć zabrakło tym razem naprawdę niewiele. Muszą szukać kolejnych okazji.
Losy tego meczu, jak dobrze wiemy, praktycznie w pojedynkę dzięki przebłyskowi geniuszu może rozstrzygnąć ten dżentelmen. Harry Kane.
Imponuje skutecznością, jest na drugim miejscu w lidze wśród najlepszych strzelców i pewnie powalczy o pierwsze.
Piłka do Alexisa Sancheza. Pewnie, od niechcenia to wyłapuje. Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu. Eric Bailly. Jordan Veretout. Marsylczycy ruszają do przodu z akcją. Lloris! Co on teraz zrobił? Jak on to wyciągnął?
Kibice jeszcze nie ucichli, a tu już kolejna okazja. Mają teraz rzut rożny. Popatrzmy.
I już nic z tego rożnego nie będzie. Jonathan Clauss. Czy trafi do siatki? To w żaden sposób nie mogło zagrozić Llorisowi. Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki. Udaje się utrzymać piłkę w boisku. Co teraz z nią zrobi? Uwaga, będą prowadzić! Wow, ale teraz refleksem popisał się bramkarz. Powinien być bez szans.
Strzał tuż sprzed bramki, zero czasu na reakcję, a jednak broni.
I bez problemów teraz bramkarz łapie piłkę. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Uwaga, dalej groźnie. Co za historia! Pierwsza bramka w meczu, choć to rywale mieli więcej z gry.
W powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki.
But pour les Spurs.
A Harry Kane doskonale sobie poradził z wiszącym mu na plecach rywalem i zdołał umieścić piłkę w siatce.
Le numéro 10, Harry Kane. Votre attention, s'il vous plaît, on Demande Madame Briand de toute urgence à l'entrée du stade.
Jonathan Clauss.
Madame Briand, merci.
Ma klej w nogach, do przeciwnej bramki coraz bliżej. Próbuje strzału. O rany boskie, co tu się dzieje? Kolejny gol, tylko w drugą stronę. Czy ktoś powstrzyma to całe szaleństwo? I mamy remis. 1-1. A teraz zagranie do Kane'a. Alexis Sanchez. Znów Alexis Sanchez. Tak, świetnie teraz bramkarz. Daleka piłka z rogu. Za chwilę ponowią próbę z rzutu rożnego. I z piłką Alexis Sanchez. Uderzył tak mocno, jak niecelnie.
Może następnym razem, choć szkoda tej okazji.
Tak nie można. Bardzo kiepskie zagranie. I teraz gracze Oliympique Marsylia ruszają z akcją ofensywną. Nie tym razem! Świetna interwencja!
Tak, już myślałem, że strzeli drugą bramkę, ale piłka nie chciała trafić do siatki. Zobaczymy, czy dostanie więcej takich okazji.
Wybija piłkę z linii bramkowej! Tottenham będzie miał out. Ben Davies zabiera teraz czystą piłkę przeciwnikowi. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Alexis Sanchez! Popisowo teraz bramkarz w stuprocentowej sytuacji.
Jak się ma takiego golkipera na linii, to żadna okazja nie jest stuprocentowa.
Nie najlepszy strzał głową, łatwo pada łupem bramkarza.
Dla golkipera tej klasy to musiała być kaszka z mlekiem.
No cóż, nie musiał się w ogóle wysilać przy tym odbiorze. Przesuwają się z piłką w strefie ofensywnej, mogą zagrozić bramce rywala. Bez trudu teraz łapie piłkę. Bramkarz w opałach. I proszę, bramkarz był na miejscu. Ten korner daje im szansę na objęcie prowadzenia. Zagrywają teraz krótko, bez dośrodkowania. I teraz spokojna interwencja po tej główce.
Rachityczny był ten strzał, nie zmusił bramkarza do wysiłku.
O, zupełnie niepotrzebne to było. Strata piłki.
Co teraz? No, dobra to była obrona. Rzućmy okiem raz jeszcze. Dzięki technologii Goal Line możemy mieć potwierdzenie.
Tak jest, słuszna decyzja, nie ma mowy o bramce. Piłka musiałaby całym obwodem przekroczyć linię, co tutaj, jak widzimy, nie miało miejsca. Oczywiście nigdy nie zaszkodzi sprawdzić, oko bywa zawodne.
O, właśnie tak, trzeba grać z obrońcami. Bramka! No proszę! Szaleństwo na trybunach, bo jest co świętować. Kibice go oklaskują, koledzy gratulują.
Le numéro 99, Chancel Mbemba.
Wielkie, wielkie brawa! Teraz to Tottenham będzie musiał gonić wynik, ale czasu jest jeszcze sporo. Już wiemy, jeszcze tylko minuta gry przed nami. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. I oto ruszyła druga połowa pierwszego meczu fazy grupowej UEFA Champions League. Ryzykownie, ale skutecznie. Wciąż prowadzi piłkę, może tu stworzyć zagrożenie. Posyła piłkę w szesnastkę. A, wydawało się, że mogą mieć okazję. Nic z tego. Ależ teraz piękne zagranie na dobieg. Nie tym razem, proszę państwa. Sędzia gwiżdże spalonego.
No, szybciej trzeba było to zagrać. Na co tu czekać, Tomku? Ale pochwalmy chociaż wyjście na pozycję, bo było podręcznikowe.
Harry Kane, ale zabrakło mu precyzji. Traci piłkę. Amine Harit. Dobrze go tam wypuścił. A teraz zagranie do Kane'a. Mogą wyrównać. Wow, to drugie jego trafienie dziś. Wyjątkowo dobrze układa mu się ten mecz. Brawo!
But pour Tottenham, le numéro 10, Harry Kane.
Czyli znowu mamy remis. Prawdziwy roller coaster fundują nam zawodnicy obu ekip. Jonathan Clauss. Matteo Guendouzi. Interwencja skuteczna. Przejęcie piłki.
Uwaga, bo zabrana piłka na połowie rywala. Co teraz z nią zrobi? To się nazywa odpowiedź! Znowu prowadzą, bramka! Niełatwe zadanie przed Tottenhamem. Czy uda im się wyrównać? Tak to się właśnie robi, czyściutko i skutecznie.
Le numéro 70.
Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Ma stuprocentową szansę! Gol, proszę Państwa! Bardzo szybko drużyna podwaja prowadzenie.
Le numéro 7, Matteo Guendouzi.
To już solidna przewaga. I po tej bramce jest 4-2. Okazja może być groźnie. Jest, proszę Państwa! Trzecia bramka w jego wykonaniu. Jest dzisiaj nie do zatrzymania.
Spójrzmy raz jeszcze na to, jak Harry Kane urwał się obrońcy i celnie podał.
But pour les Spurs.
A Kane zrobił to, co robi najlepiej.
Le numéro 10, Harry Kane.
Huknął nie do obrony. Chyba nie sposób powstrzymać Anglika w takiej sytuacji.
Tottenham buduje obiecującą akcję. Da im teraz remis. Ależ seria, gol! Dwie bramki, jedna po drugiej. Remis! 10 minut temu nikt by w to nie uwierzył.
But pour Tottenham.
Co tu się jeszcze wydarzy?
Le numéro 7, Heung-min Son.
Sam chciałbym to wiedzieć. Amina Ritz. Ha, piłka zostaje na placu gry. Może być ciekawie. Ależ piękny gol! Jak on się złożył do tego strzału! Piękne, piękne wykończenie.
But de Marseille.
Mecz ma się ku końcowi, a tymczasem udało im się wyjść na prowadzenie. Kulusevski przy piłce. Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki. Amina Ritz. Klos. Skutecznie teraz odbiera. Przejmują posiadanie piłki. Heung-min Son. Zbliża się chwila prawdy dla Tottenhamu. Czy stać ich, by jeszcze tu o coś zawalczyć? Koniec coraz bliżej.
To jest naprawdę szalony mecz, Tomku, więc wszystko tu się jeszcze może zdarzyć. Oglądamy obłędną kanonadę. Obrona obu zespołów słabo sobie radzi, więc absolutnie nie można wykluczyć, że wynik jeszcze tutaj stanie na głowie.
I z piłką Alexis Sanchez. Cały stadion chce strzału. Broni, ale piłka w grze. Na razie mogą odetchnąć. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Kontra, trzeba szybko wracać. Musi to strzelić teraz! I tak! Mamy wyrównującą bramkę w końcówce spotkania.
But pour les Spurs. Le numéro 10, Harry Kane.
Wynik raz za razem nam się zmienia. Idą łeb w łeb. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie 10 minut. Bramka blisko, koniec meczu też. Jeśli teraz nie pokuszą się o zwycięską akcję, to może zabraknąć im czasu. I przy piłce Son. Szansa, czy przełamie impas? Gol! To jest właśnie piękno futbolu! Miał być horror w końcówce, ale kto wie, czy to właśnie nie jest ostateczne rozstrzygnięcie?
But pour Tottenham. Le numéro 7, Heung-min Son.
Na pewno rywale mają teraz piekielnie trudne zadanie odwrócić losy meczu w samej końcówce i to bez Solskjaera.
Wrzutka trafia prosto pod nogi, tyle tylko, że gracza rywali. Mają teraz szansę na kontratak. Obrońcy muszą szybciej odbudować ustawienie. Ależ ma żelazne nerwy.
Kibice gospodarzy nie tracą nadziei, jednobramkową stratę wciąż można odrobić i do tego właśnie mobilizują graczy. Czasu niewiele, więc chyba nie mają już niczego do stracenia. Pozostaje atakować, atakować i jeszcze raz atakować, bo jeśli nie wykorzystają tak fantastycznego dopingu, to potem
Lloris! Co on teraz zrobił? Jak on to wyciągnął? Muszą teraz się dobrze zastanowić, dobrze rozegrać rzut rożny i może im to dać wyrównanie. Co za interwencja! Odbita piłka, nie ma bramki. Koniec meczu. Po pierwszej kolejce zespół jest zadowolony.